Siemaneczko, kładowe świruski i świrusy. W tym odcinku odnawiamy tego oto Kanamika, więc nie czekamy dłużej. Intro i lecimy.
Okay, let's go.
No i wracamy, kochani, po intro. I oto on, Can-Am Renegade dwa tysiące szesnasty rok, tysiąc R w X M R-ze. Oczywiście w tym odcineczku robimy kompletnie wszystko, co jest do zrobienia. Mianowicie, e, zacznijmy po kolei. E, Quad stał od szesnastego praktycznie roku. Nikt nic w nim nie robił. <laughs> Nikt nic w nim nie robił, więc roboty trochę będzie. E, no co, no jest zaniedbany, jest zaniedbany. E, w pierwszej kolejności była robiona skrzynia biegów. Dekielki zostały wymienione z plastikowych na aluminiowe, gdyż plastikowe ciekły. Wymaga on troszeczkę pracy. Zdemontowałem tak samo przedni wał. Za chwilę Wam pokażę. Zdemontowany jest przedni wał, gdyż trzeba się dostać do uszczelniacza wału tutaj na silniku, gdyż jest lekki wyciek. A mianowicie tutaj położę sobie lampkę tu i będzie chyba widać. Ten oto uszczelniacz trzeba wymienić. E, zobaczcie, wszystkie luzy w kołach trzeba, bo koła chodzą po prostu fantastycznie. E, co tam jeszcze? O, tylny dyfer został zrzucony. No niestety tak trzeba było to zrobić, gdyż krzyżaczki były do y, wywalenia, a nie ma co się z nimi, wiecie, y, cackać. No ja po prostu biorę krzyżaczek, ucinam szlifierką i jest sialala. Nie mogłem odkręcić tej śruby, więc dlatego też uciąłem. Ściągnąłem wał, odkręciłem, działa. Oczywiście standardowa y, akcja, że nie było przedniej śruby wału y, z tej strony, gdyż się gdzieś tam kiedyś wykręciła i wypadła od silnika, więc będzie trzeba uzupełnić. Jak widać przy demontażu tutaj coś się dzieje, gdyż jest już tam mięciutko, guma chodzi, źle spięta, więc wszystko to trzeba zrobić. Zaraz Wam wszystko wytłumaczę, jak ja to mniej więcej robię. Bynajmniej są fachowcy, co robią to inaczej. Ja robię to jak robię i też to działa, nie? Zaraz jeszcze wpuścimy trochę powietrza i światła, to będzie lepiej widać co i jak.
W skrzyni został wymieniony wybierak skrzyni biegów, H, biegu H. Zębatki wszystko ładnie były, więc nie trzeba było tego robić. Ale niestety wyciek był tutaj z napinacza, też to zostało uszczelnione. Oczywiście dekielki wjechały, nowe e, uszczeleczki, wszystko nowe. Wszystkie łączenia e, rur będą tak samo nowe. Zastanawiam się jeszcze, żeby poduszki zamówić i e, też wymienić. Będę miał z głowy. Wszystko za jednym zamachem na poliuretany. Teraz mianowicie wygląda to tak, że jak widzicie, ten dyferek swoje przeleżał. Ten kład ogólnie, zobaczcie z bliska, on długo stał, więc jest cały taki do umycia. Tam widzicie, jest lekki wyciek, był lekki wyciek, to ze skrzyni tam ciekło, już zostało zrobione. To trzeba wszystko tą srebrzankę usunąć. Nie wiem, kto miał na myśli to, <laughs> jak to robił, ale jest wszystko upaprane taką srebrzanką. To ściągnę, dam do piaskowania, pomaluję od wydechu. Zobaczcie, o dziwo ten kład ma dwie tarcze. Jedną z tyłu, drugą już na bogato, dwie z tyłu, więc taka wypasiona wersja. Ja musiałem wyciągnąć dyfer, bo nie chcę się z tym bawić. Wiecie, mógłbym to zrobić, wymienić krzyżaki, cofnąć lekko dyfer i wymienić, ale ja wolę sobie zrzucić. Może go wyczyszczę. Ogólnie z niego śmierdzi, śmierdzi z tego dyfra. Boję się spuścić olej, bo tam pewnie będzie kibel, bo to nigdy pewnie nie było wymieniane. Ale ściągnę, może rozkręcę, przepłukam go całego i zobaczę, jak jest w środku. No i tak trzeba go całego umyć, żeby on to jakoś wyglądał. Oczywiście całą ramę sobie przejrzę, tu rama nie powinno być z nią problemów, ale przejrzę sobie, bo mam wszystko na wierzchu. Łożyska prawdopodobnie w kołach sobie wymienię, bo jeszcze sprawdzę, jakie są, ale to widać, że już jest taki przestany sprzęt, że to przestało gdzieś długo. Mianowicie, jak ściągnąć ten dyfer, jak ja to robię. O, co tutaj lata? O, wydech lata, nawet zobaczcie. Nawet nie wiedziałem, że tu wydech lata. No ale lata. <laughs> Ale jaja. Dobra, jak ściągnąć? Odkręcamy cztery śruby, które się trzymają w tych miejscach. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Ja to tak robię, że po prostu odkręcam, nie ściągam tutaj wahaczy, tylko wysuwam cały dyfer z półosiami i tak samo zakładam. Wał oczywiście ściągam cały i mam wszystko na miejscu. Nie muszę rozkręcać zawieszenia. Może z jednej strony to jest łatwiej, może gorzej, nie wiem. Ja tak robię od zawsze i działa to dla mnie elegancko, już się nauczyłem jak.
Tu jest jak zwykle złe dojście do śruby. Każdy wie, o czym mówię, jak <laughs> dokręcał tą śrubę wału. Więc ja sobie zawsze rozpinam tutaj pompkę od hamulca, ściągam podest i mam eleganckie dojście. I chyba też tak będę robił. Ogólnie chcę to wszystko pościągać, żeby go dokładnie wszystko umyć z tych wszystkich takich nalotów, z tego wszystkiego. Tutaj, żeby wyciągnąć ten przedni wał, też trzeba popuścić, bynajmniej ja popuszczam przedni dyfer, trzy śruby odkręcasz, ruszysz go lekko do góry i wał schodzi. Tak to mianowicie wygląda. Co tu jeszcze zostało? No zostało kilka takich pierdół, wiecie, przednie sworznie wahaczy, końcówki drążków. No niemiłosiernie ktoś go, tak wiecie, on ogólnie w stanie jest ślicznym, nie? Bo to wszystko jest praktycznie nowe, to jest od pierwszego właściciela, to nie było ciurane, ale jest po prostu zaniedbane. Trzeba to wszystko domyć, te takie, wiecie, jest taki wypłowiały. Widzicie, to wszystko jest takie, jak się go ładnie wyczyści, napastuje, wyplakuje, będzie super maszyna. Co tu jeszcze wam powiedzieć? Robota szybka, zwinna i co? Nie ma co się bać, samemu można wszystko ogarnąć. Kilka śrubek i, i idzie. W krzyżakach wiadomo, są tutaj zabezpieczenia. Trzeba zabezpieczenia wyciągnąć, wybić krzyżaki, założyć nowe, założyć. Tylko dobrze te rowki trzeba wyczyścić, żeby zabezpieczenia wpiąć, bo ja miałem taki przykład w swoim Renegade'cie, że za słabo to wsadziłem. Wypadło mi zabezpieczenie, wał się rozsypał, uderzył mnie w zbiornik paliwa i rozwalił mi pompę paliwową od dołu, bo to w G jeden było i o mało nie stanąłem w płomieniach w czasie jazdy, więc na to też trzeba mieć poprawkę. Ogólnie tak to wygląda. Nic trudnego, każdy może to zrobić, więc do dzieła panowie, nie ma co się bać, tu was postawię. <laughs> I co? Tamten Renegade czeka na szczotki. Sprężynki już założy, znaczy ten zamówiłem, ale niestety nie dotarły. Więc no co? Więc tego trzeba odświeżać. Tamten czeka na swoją kolej i się śmieje, że Renegade'y stoją, a nie <laughs> jeżdżą. Dobra, to był taki krótki filmik, więc obserwujcie, wbijajcie na naszą grupę na A T V Głogów Garaż na Facebooku. Zapraszam Was do wbijania do mnie na streamy na A T V Głogów Garaż. Zawsze możemy sobie pogadać, popatrzycie, jak się co robi. No i co, może Wam to coś pomoże, może nie. O kurde, jak te koło lata. No tragedia, patrzcie, patrzcie.
O kurwa, to tu, to tu już tulejki <laughs> wywalono. Nawet tego nie wiedziałem. I widzicie, wszystko wychodzi. Wszystko wychodzi podczas takich oględzin. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi tak naprawdę. Już was ściągam. Jak zaraz wam pokażę tutaj. Zobaczcie. I też nie wiedziałem, że takie coś wyskoczy. Patrzcie, tu wam przyświecę. No oczywiście zawsze jest tak. No bo to wiecie, tak z kamerami to tak już jest. O, patrzcie. Teraz będziecie widzieć. Hops. Tu was zbliżę i patrzcie. Widzicie, jak tuleja tam wywalona? <laughs> No jest wywalone to wszystko. Zobaczcie ten. Zobaczcie koło. Jak poruszam. To całe chodzi koło. Drugie to samo, więc kolejna rzecz do zrobienia. Ale wiecie, jak się robi dla siebie, zobaczcie. Jak się robi dla siebie, to się robi porządnie. Chociaż ja robię tego quada na sprzedaż, więc jak ktoś będzie zainteresowany, zapraszam Was na Facebooka. Zobaczycie wszystko, co jest w quadzie robione na dzień dzisiejszy i co jest zrobione, co będzie zrobione. Więc no co, zapraszam Was serdecznie i co, lecimy z tematem. Trzymajcie się, do następnego. Hej!